Konsylium onkologiczne. Konsylium onkologiczne to zespół lekarzy specjalistów, który opracowuje indywidualny plan leczenia dla pacjenta. Podczas konsylium analizowane są wszystkie wyniki badań. Opracowywany jest plan leczenia, wyznaczany jest koordynator, którego zadaniem będzie logistyczne skoordynowanie procesu leczenia, czyli ustalenie terminów kolejnych etapów. Konsylia odbywają się z udziałem pacjenta. Można przyjść z osobą towarzyszącą. To naturalne, że podczas takiego spotkania możesz czuć się zestresowany i zaniepokojony. Warto zapisać sobie pytania, jakie można zadać lekarzom, by o niczym nie zapomnieć. O co można zapytać lekarza podczas wizyty lub konsylium onkologicznego? Jaki mam rodzaj nowotworu? W jakim jest stadium? Jakie są prognozy na przyszłość? Jak będzie wyglądało leczenie? Jak długo potrwa? Jakie skutki uboczne towarzyszą leczeniu? Na co mam szczególnie uważać? Czego mam unikać? O jakich objawach lub symptomach muszę natychmiast powiadomić lekarza? Czy po przejściu leczenia grozi mi nawrót choroby? Czy nowotwór może zaatakować inne organy mojego ciała? Czy mam odstawić inne przyjmowane na stałe leki? Co mogę zrobić, by jak najlepiej przygotować się do leczenia? Jak powinienem się teraz odżywiać? Czy muszę stosować jakąś dietę? Jaki wpływ na proces leczenia ma palenie papierosów? Czy mogę pić alkohol? Czy będę mógł mieć dzieci po zakończeniu leczenia? Czy po leczeniu muszę przejść dodatkowo rehabilitację? Jak mogę skorzystać ze wsparcia psychologa? Czy będę mogła wrócić do pracy? Pacjenci trafiający na konsylium onkologiczne znajdują się pod opieką koordynatora leczenia. Jego zadaniem jest koordynacja i udzielanie informacji pacjentowi na temat diagnostyki i leczenia onkologicznego.